Jak Aleksandra Sofa? Sosfa. No ciekawe, czy to prawda. Czy jakiejś dziewczynie robimy darmowych followersów. Aleksandra Sofa. Sosfa. A co to za nazwisko Sosfa? Tak, zobaczmy, co ona wrzuca na story. Dziękuję, Aleksandra Sosfa, za paczuszkę. L'Oreal Paris? W Paryżu, ja wiem. W Paryżu. Może Weronika będzie. A coś może być. No, coś kurwa. To ci dam dobrą radę, Aleksandra. Najmniej słuchaj tej persony, jak chcesz robić karierę w internecie. O tej tutaj, co myszką zaznaczam. No to co? 118 tysięcy. Ciekawe, na ile jej skoczy. Katrin Gur. Witam wśród wilków. Au. Zaraz coś znajdziemy na nią. Czekajcie, czekajcie. Zaraz jakiś dropshipping z AliExpress. <laughs> Witamy w grze. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Ciekawe. Czy inspiracja tutaj była? Mama się nie dowie. O Jezu. Kurde. Sylwek, czy YouTube jakiś duży twórca będzie miał jaja poruszyć temat, o czym co rząd odwala? No przecież Dominik Boss o tym gada. Ale jak? No przecież dużo jest kanałów, no ale o co ty pytasz? O Nowy Ład czy o co? To ja mogę poruszyć. Ja tutaj jestem jako tako, może nie za bardzo, ale coś tam, jakieś opinie mam na różne tematy. Co? No co no, dziewczyna zadbana, dużo o makijażu, taka instagramerka, no. Dużo jest takich instagramerek właśnie, co mają taki styl. Ja to czasem nie odróżniam tych dziewczyn, niektórych instagramowych.
Ja też bym chciał robić sobie ładne zdjęcia. Może kiedyś zacznę. Wydaje się wysoka. O, to ja mi się ta już bardziej osobiście. Chociaż, a nie, ta mi się bardziej by podobała. Chociaż one takie same, ale nie do końca. To też nie mój styl. Chłopaka ma. A nie, to Marka. <laughs> Dobra, chuj, nie oglądam, bo później będzie na konferencji, będzie się na mnie patrzyła, że ją oglądałem czy coś. Tak czasem bywa. One później wszystkie jakoś się pojawiają. Ale wszystkie te dziewczyny, uważam, podobnie wyglądają teraz na tych Instagramach.